Siemaneczko, z tej strony Antek i witam Cię na kolejnym odcinku z Kota. Tak, chcąc odpalić grę, zauważyłem w tym miejscu te liczby. Co oznacza ta 27? Czy jest 27 rozdziałów? Jeśli tak, to mamy zaliczone tylko 11 na 27, więc to nawet nie jest połowa. A miałem nadzieję, że niedługo tą grę skończymy. No... Zapowiada się na to, że jeszcze kilka odcinków ze Straya na kanale się pojawi. Ok, przeszliśmy kanały i jesteśmy w jakimś, nie wiem, labie. Sprawdźmy, co znajduje się za zakrętem. Schody. To są schody kamienne. Ło. Metro. Miał. Spoko, że nawet możemy sobie zamiauczeć w takim momencie. Wiecie co? Generalnie gdzieś ktoś mówił, że tego Straya można przejść w 3-4 godziny. Fakt, zdarzyło nam się zginąć kilka razy, no ale raczej aż na tyle nie wydłużyłoby nam to całej gry, a no nie oszukujmy się, idzie nam to całkiem sprawnie. Więc jak te osoby to niby zrobiły, że tak szybko im to poszło? Jest to coś fajnego? Nie ma. O! Zapamiętaj. No, mam już prawie 50%. Hello. Przełączmy stację. Dobra. Kim jesteś? A.
Dobra. Nara. Czy jest tutaj coś, co powinniśmy sprawdzić? Jakaś woda kapie. Ło, matko, co jest? Ło. O, chłoptasiu. Wow, jaki polisman, nie? Wow, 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 co jest grane w ogóle, gdzie my jesteśmy, nie? Dobra, tu nie możemy iść. Dobra, musimy z kimś porozmawiać, gdzie my jesteśmy. Wow, jak mu tam groził, nie? Okej. A, to my chyba byliśmy na dole. Dobra. Tutaj coś możemy wejść? Nie bardzo. Ziomek, co zrobiłeś? Okej, to już nam zdradzili. No nie no, Śródmiasto. Nowy rozdział. No i powiem wam, no to wygląda jakoś. To nie są slumsy. Tylko teraz jak dojść do rezydencji. Jest tu coś dla nas? Jakieś podpowiedzi, cokolwiek. Tu jest niby jakaś strzałka. Obszar mieszkalny. O! Dobra, chyba tego nam trzeba. Ty wyglądasz podejrzanie, z tobą nie gadamy. Tam też. O matko. Dobra. Może te znaki nam jakoś pomogą, chociaż tutaj widzę... Oho, tu chyba nie ma przejścia. No ale dowiemy się zaraz wszystkiego.
Okej, nie wypuszczają nikogo dalej. Dobra, my też nie możemy tędy przejść. To jest winda? Nie. A tu? Zabije to nas, jak przejdziemy? No, tak to wygląda. Okej, musimy znaleźć Clementine. Co tam, ziomki? Dobra. Dobra, tu mam jakiś bar. Tutaj? Nie. No fakt, to wygląda na część mieszkalną, ale... Dobra, wiem, czego szukamy. Szukamy tego znaczku. Tego, wiecie, co były w poprzednich misjach. Z tą taką buźką. O, ten adres mieści się tutaj. No i dobra, no to fajnie, a coś więcej? O, tu jest zejście w dół. To wygląda interesująco. Sprawdźmy to. Jesteśmy u kogoś na chacie. Ktoś lubi kwiatki. Kim ty jesteś? Clementine! Hello! Jasne, że tak.
Prowadź. Wow. Okej. Musimy iść do fabryki i znaleźć robota w skórzanej kurtce ze złotym łańcuchem. Kurczę, czy możemy tu wskoczyć? Nie bez powodu udało nam się to pewnie... A no, fajnie tu jest. Miał, dobra. 5 sekund odpoczynku, możemy lecieć dalej. Tutaj lata coś takiego. Co to oznacza? Co to oznacza? Nie mamy tutaj nic do zapamiętania w sumie. Może jak, nie wiem, będą nas szukać ci wartownicy, to możemy tutaj uciec. Dobra, lecimy. Okej, to na pewno nie jest tamten kierunek. No, Corporation. No, to tutaj musimy iść. Co? Chyba nie tu.
Ej, no te roboty mają normalnie sklep odzieżowy, nie? Co jest? Skórzana kurtka? Jest. Masz złoty łańcuch, gościu? Masz złoty łańcuch. Nawet ma dziary, nie? Jak niby? Skąd mam niby wziąć kurtkę robotnika? Dobra, no zaryzykujmy, no bo nie wiem, jak mam to zdobyć. A, nawet nie mam co mu pokazać. No dobra, no gdzieś coś musi być. Dobra. Chodźmy do sprzedawcy, może on... A, okej, okej. Sprzedajesz tu? Nie. No może by chociaż powiedział, jak mamy, nie wiem, zdobyć te rzeczy. A ten tu coś mierzy.
O, ten kot. Gdzie? Jak mam to pozyskać? Dobra, jeśli nie ze sklepu, tu mają czapki. Ej! Co ty kurde? Okej, jest jakiś cień nadziei. Dobra, to nara. Idziemy do baru znaleźć tego ziomka. Gdzie ten bar? Może jak mu pomożemy, to dadzą nam czapkę. Dobra, jesteśmy chyba w barze. Gość na zapleczu. Sprawdzam. Wow. O, stary. Coś ty narobił.
Się obudził. Ziom, wracaj do roboty. Fuh. Dawaj, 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 dawaj. No co? Dawaj, bierz mnie, chłopie, zanoś mnie gdzieś. Ale to w ogóle rozkminiliśmy, nie? Ja tak wskoczyłem i faktycznie to trzeba było uczynić. No dobra, tylko co dalej? Ukradliśmy kask. Czyli możemy też ukraść z odzieżowego tą kamizelkę. O, tu jest ten odzieżowy. I kamizelka też tutaj jest. No to ziomuś, co mamy dla ciebie zrobić? No tak, chcę zostać robokotnikiem, no. Jak to zdobyć? Jak go stamtąd wykurzyć, żeby on nam, powiedzmy, nie przeszkadzał? Jak odwrócić jego uwagę?
Myślałem, że możemy zrzucić. Sprawdzę szybko na necie, jak ktoś to zrobił. Okej. Musimy udać się do jakichś robotoraperów. Cokolwiek. I oni chyba byli w dzielnicy mieszkalnej. Tutaj. Tak, są robotoraperzy. No dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, wiem, o co chodzi. Okej. Chcą nam dać kasetę. I tak właśnie tego gościa ze sklepu, wiecie, wypłoszymy z tej części, gdzie jest ta właśnie ta kurtka. Dobra, mamy jedną kamerę. Tam widziałem drugą. A, tu jest jeszcze jedna. Dobra, pójdzie nam to w miarę sprawnie. Cyk. I tutaj. Nie, jest. Nie mogę. Dobra. Gdzie się schodzi w dół? O, dobra. Hop. Dobra, ziomuś, dawaj tą kasetę. Cyk. I teraz lecimy szybko do sklepu odzieżowego.
Który znajduje się... <sighs> Tak, tutaj. Patrzcie, jak pilnuje, nie? Strażnik Teksasu. O matko. Hehe. Dobrze. Ale widzicie, wcześniej już coś tam kminiłem, bo widziałem to radio. No, tylko właśnie, nie wiedziałem jak zdobyć tą kasetę, a to przez to, że nie gadałem z tymi ziomkami tam wcześniej. O, a gdzie było to wejście do fabryki? Chyba nie było tutaj. Ogólnie tutaj trzeba było pójść. Tak i tutaj. Okej. W fabryce rozpoczyna się zapewne kolejny rozdział i będziemy tutaj szukać baterii atomowej. A to już w następnym odcinku. Dziękuję Ci bardzo, że zostałeś tutaj do końca. Jeśli jesteś nowy na kanale, zostaw subika, dzwoneczek i widzimy się w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. I co? Coś miałem powiedzieć chyba jeszcze. Aha, zbieram pytania do Q&A, które chciałbym gdzieś tam kiedyś nagrać, więc w komentarzu na dole możesz napisać, zapytać o coś, co Cię interesuje. Jeśli to pytanie będzie fajne, mam nadzieję, że będzie, zostanie ono wykorzystane do filmiku. A teraz dzięki Ci bardzo i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć.